Moim miastem Bydgoszcz jest to rodzinne miasto me. Choćbyś tysiąc miast mi dał, to ja jedno Bydgoszcz mam.
Dziś zapraszam na wyprawę do Fortu siódmego Twierdzy Toruń. Pierwotnie Fort czwarty, następnie Fort Friedrich der Grosse, od tysiąc dziewięćset dwudziestego roku imienia Tadeusza Kościuszki. W czasie drugiej wojny światowej w okresie między październikiem tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego a styczniem tysiąc dziewięćset czterdziestego w forcie urządzono więzienie Gestapo przeznaczone dla polskich obywateli Torunia, głównie inteligencji, z których ponad tysiąc pięćset osób zostało rozstrzelanych w lasach w okolicy Barbarki lub Przysieka. W samym forcie egzekucji nie dokonywano. Ślady po pociskach w ścianie lewej kaponiery barokowej, zwanej Ścianą Śmierci, były prawdopodobnie pozostałościami po strzelnicy urzędowej w Suchej Fosie. Na terenie fortu urzędował niemiecki sąd doraźny dla Torunia i okolic. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku pozostałych w więzieniu sześćset osób wywieziono do obozu Stutthof. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym na terenie Fortu siódmego urządzono Izbę Pamięci, obecnie już niedostępna dla turystów.
O, tu widzę, zejście jest. Daleko, daleko. Idziemy zobaczyć. Czuć, że się schodzi na dół. Pozostało jeszcze po starej lampie taki klucz. Tak. No widać, że są rozgałęzienia. Komin wentylacyjny chyba. Zakręty. Tutaj jest wyjście. Widać, że jest też stanowisko ogniowe. Także tak to wygląda. To daleko nie wyszliśmy. Aha, czyli wiem, gdzie jesteśmy. Teraz to chyba jestem w celi. Możliwe, że to była właśnie jakaś cela okratowane. Krata na wyjściu, czyli całkiem prawdopodobne. Jeszcze tutaj okiennica i krata za nią. Tutaj coś przypominające dyżurkę.
I tam mamy wejście dalej. Kolejne drzwi. Bardzo grube. I tam jest wejście jeszcze na dół. Tutaj zaraz wrócimy. Zobaczymy sobie najpierw tu. Bo obiekt właśnie duży. O, tu kolejne drzwi z kratą, kolejna krata. I kolejne takie pomieszczenie duże. Także jest ich kilka tam. A tutaj kolejne. I kraty wielkie i wielkie pomieszczenia. I tutaj już bez przejścia też dalej. W ogóle ta farba tutaj jak robi robotę na tych ścianach. Tak to się prezentuje. Dobra, tutaj się jeszcze natknęliśmy na karcer. Dwie pary konkretnych drzwi. Druga z siatką i nic więcej nie ma. Taki karcer. A teraz idziemy zobaczyć ten temat tutaj. A teraz trzeba zbadać tutaj. Bo tutaj mnie coś zaciekawiło ogólnie. Wow. Ja pierdzielę, jaki klimat. Tutaj też chyba była cela. Ale mniejsza, zobaczcie jakie kraty. Sznurki ktoś popowieszał, żeby się nie zranić. Ale tutaj to my dalej nie przejdziemy. Kurde, są drzwi. Są drzwi. Co tam widać dalej? Dalej korytarz w dół. I strasznie wieje wiatr przez tą dziurę. Ale te drzwi, ty, je można otworzyć chyba. A może tu kogoś zamknęli? Może tu ktoś jest zamknięty. Po to ten skobel może był. O, ciekawe, jak kogoś zamknęli, to od tej strony. Od środka. Tutaj jest dopiero jazda.
Takie boczne wnęki. O, tutaj się idzie bardzo w dół. Tu jest jakiś korytarz. A tutaj jest jakieś pomieszczenie. Ale tu jest chłodno. Tu jest duże pomieszczenie. Tutaj dopiero były stanowiska strzelnicze na wszystkie strony. Widać. Tu, tam i tutaj jeszcze.
Stanowiska strzelnicze, nie?
Aha. To tutaj też stanowiska, ale zamurowane. Tutaj to ja szedłem od drugiej strony na zewnątrz, co pokazywałem, co zaświeciłem lampką. Tutaj już mamy wszystko. Tam jest przebitka, co pokazywałem wam. To jest ta dziura pewnie. Tu będzie widać tą większą? No dokładnie. Czyli dotarłem tutaj do środka, co od zewnątrz pokazywałem. Dobra, spróbujemy się teraz jakoś wydostać. Jak będzie coś ciekawego jeszcze po drodze, to, to pokażę.
Z życia Bydgoszczy i okolic. Moim miastem Bydgoszcz jest to rodzinne miasto me. Choćbyś tysiąc miast mi dał, to ja jedną Bydgoszcz mam, bo moim miastem Bydgoszcz jest to.